Uwe i Willi, jedni stary Willi, Uwe na wierchu, a Willi na dole. Uwe spokojny, nie wadzi nikomu, a Willi wyrobioł chopy we stodole. To pies, to hazok, ciepoł w nich ryczkami, gupioł i turpioł i durś trzaskoł dźwierzami. A kiedy szczykać zaczął z pas patronōw, to dymu połno było w cołkim domu. Uwe sie wnerwioł i ślōz na dōł do niego i padoł: Willi, jŏ niy strzymia tego. A Willi na to: Do jemu, a jemu do komu? Ty giździe pierōński, jŏ jest w swoim domu. Uwe po gowie poskrobał sie ino i poszoł do siebie z blank smutnōm minōm. Rano Willi jeszcze na szezlōngu chrapie, naraz coś z gipsdeki na kichol mu kapie. Zerwał sie Willi, leci ku gōrze, stuk, puk, zamkniōne. Filuje bez dziura, cołko izba w wodzie, a Uwe se siedzi z wędkōm na komodzie. Was machst du, Uwe? Jŏ se fisza łowię. Du bist Idiot, mnie kapie po gowie. A Uwe mu na to: Do jemu, a jemu do komu? Ty giździe pierōński, jŏ jest w swoim domu. Rano Willi jeszcze na szezlōngu chrapie, naraz coś z gipsdeki na kichol mu kapie. Zerwał sie Willi, leci ku gōrze, stuk, puk, zamkniōne. Filuje bez dziura, cołko izba w wodzie. Ty giździe pierōński, jŏ jest w swoim domu. Uwe po gowie poskrobał sie ino i poszoł do siebie z blank smutnōm minōm. Rano Willi jeszcze na szezlōngu chrapie, naraz coś z gipsdeki na kichol mu kapie. Zerwał sie Willi, leci ku gōrze, stuk, puk, zamkniōne. Zamkniōne, filuje bez dziura, cołko izba w wodzie, a Uwe se siedzi z wędkōm na komodzie. Was machst du, Uwe? Jŏ se fisza łowię. Du bist Idiot, mnie kapie po gowie. A Uwe mu na to: Co komu do jemu, a jemu do komu? Ty giździe pierōński, jŏ jest w swoim domu.
A Uwe mu na to: Co to je? A Uwe mu na to: Uwe mu na to: Cołko izba w wodzie. A Uwe se siedzi z wędką na komodzie. Was machst du, Uwe? Jŏ se fisza łowię. Du bist Idiot, nie kapie po gowie. A Uwe mu na to: Co do jemu, a jemu do komu? Ty giździe pieroński, jŏ jest w swoim domu.